Co jest największym osiągnięciem SpaceX? Starship? Pierwsze w historii rakiety wielokrotnego użytku? Nie, to nie to. Jest coś innego, mniejszego, o czym już trochę zapomnieliśmy, ale bez tego osiągnięcia nie byłoby tych kolejnych. SpaceX przygotował krótki okolicznościowy film z tej okazji. Zobaczmy go razem.
PLC on the countdown net. Falcon 1 is airborne at this time.
In the early days, it was very clear. It was like a David and Goliath story. No privately developed launch vehicle company had ever achieved Earth orbit. Everybody tried and failed.
I started within the first year of the program.
I tu od razu muszę przerwać. Pamiętajcie, teraz komentujemy sobie, a ta firma zrobiła to, ta firma zrobiła tamto. Szczególnie podczas tych naszych z Kubą streamów. I no właśnie, bo ta firma zrobiła taką rakietę, wystrzeliła, mamy właśnie Rocket Laba, mamy Blue Origin, które coś tam robi, jeszcze nie wszystko się udało, nie weszli na orbitę, no ale już przynajmniej granice kosmosu pokonali. Natomiast tu mamy taką przeszłość, w której jeszcze żadna, ale to żadna prywatna firma nie wprowadziła rakiety na orbitę, nie? I to jest wow, teraz to się nam wydaje absolutną codziennością, ale tak nie jest, nie, tak nie było. I teraz musimy, aha, no rzeczywiście, nie? Ale no to jest coś absolutnie niesamowitego. Właśnie przeszliśmy teraz do porządku dziennego nad tym, ale tak nie było, nie? I teraz właśnie to 15 lat od tego startu Falcona 1, pierwszego udanego, no to jest jednak coś. Oglądamy dalej.
I started within the first year of the program, and we were designing and building Falcon 1.
The rocket was out on Omelek. It was so cool to go to this secluded place for work. All that was there was the launch pad.
Tutaj mam wrażenie, że zobaczcie, SpaceX teraz drugi raz jakby w pewnym sensie powtarza swoją historię, bo znów na takim trochę tropikalnym miejscu, no Boca Chica jest jednak chyba, nie wiem, czy jest najbardziej wysuniętą częścią Stanów Zjednoczonych na południe, chyba nie, pewnie tam Floryda troszeczkę niżej, ale no jednak jest najbardziej wysuniętą na południe częścią Teksasu i tak jest bardzo, bardzo na południe, no, bardzo południową częścią Stanów Zjednoczonych, a tutaj właśnie ten atol na Wyspach Marshalla, coś niesamowitego, piękna rzecz, ale też no pomyślcie o tym sobie, nie jesteście w tropikach, jest gorąco, non-stop, a wy siedzicie w jakichś namiotach, hangarach metalowych i robicie rakietę. No, na pewno komfort nie za duży, ale też przygoda życia.
A very small hangar, an office trailer, and basically an outhouse for a bathroom.
We would sleep under the stars sometimes, have a perfect sunburn sometimes.
No to jest naprawdę niesamowite. No, takie zdjęcia, wow, to jest kawał historii, nie? Że zobaczcie, no tutaj na materacach dmuchanych, po prostu na jakiś, nie wiem, jakiś, no to nawet nie są łóżka polowe, właśnie same materace. Albo tutaj pod gwiazdami, no rzeczywiście, jak jest ciepło i za gorąco w trakcie dnia, ale w nocy jest idealnie, nie? Coś pięknego, nie? Chcesz osiągnąć gwiazdy, zrobić rakietę i jednocześnie i to robisz, a w nocy możesz się przespać i pod gwiazdami. No, w Polsce rzadko jest to możliwe.
It was like Omelek Survivor, we called it, and we were right there next to the rocket and the launch pad.
+4, +5, +6.
Living through the first few failures of Falcon 1 was really difficult. We literally had blood, sweat, and tears on that rocket. And then to see it come back down so quickly, it was heartbreaking.
No myślę, że <laughs> pewnie trochę łez też, ale najwięcej to było potu.
Flight 2 was disappointing because we made it almost all the way to orbit. We basically started spinning out of control once the vehicle was in space. But then flight 3 was just so sad to basically go through stage separation and then have the stages come back and recontact. That one hurt the most.
We were essentially out of money at that time. We had had the three failures.
Tak, w tej pierwszej biografii Elona Muska tam było pokazane właśnie, że koniec 2008 roku to było po prostu wszystkie najgorsze rzeczy zebrały się w jedno i Tesla była w ogromnym kryzysie i SpaceX był w kryzysie. Gdyby ten lot się nie udał, ten czwarty jeszcze, zaraz, o którym oni zaraz to powiedzą, to mógłby być to absolutnie koniec SpaceX. Znaczy, okej, znając Elona pewnie jeszcze by tam walczył, ale nie byłoby to takie proste. I tutaj było naprawdę no niemalże wszystko na szali przed tym czwartym lotem.
But luckily we had had another kind of spare vehicle ready to go.
We pushed super hard to get that vehicle ready. We rented a C-17 to fly the first stage and second stage over to Kwajalein instead of taking the 3 weeks on the barge. When we were landing, we heard a loud pop. We looked back and saw that the first stage tanks had sunken in. I think we thought for sure we were done. I think we thought that was the end of SpaceX.
We still felt like the underdogs. We still had everything to prove. So it was just like, nope, we're going to fix it and we're going to make this happen.
3 weeks later, I think we had the first successful flight of Falcon 1.
It worked.
I właśnie to jest tego typu historia, którą właśnie chcemy oglądać. Ten underdog, ten Dawid pokonujący Goliata, jakiś grupa jakichś nerdów, którzy po prostu zebrali się, pomajsterkowali i osiągnęli to, czego nikt wcześniej nie osiągnął. To jest naprawdę coś niesamowitego. Teraz troszeczkę już tak właśnie, jak to się mówi po angielsku, take it for granted, nie? Jakby bierzemy to tak, a bo to SpaceX, nie? To oni zrobią wszystko, no, prawie wszystko. I już po prostu jesteśmy tym rozpieszczeni troszeczkę. A to był ten moment, kiedy, to był ten fajny moment, nie? Kiedy jeszcze właściwie większość ludzi, chyba wszyscy prawie, że absolutnie im nie, no nie wierzyli, że może to się udać nawet, tak pewnie. Ale zrobili to i to jest właśnie taka piękna, grzejąca duszę historia, nie? Takich, że udało się, że można. Super, fajnie.
We buckled the stage on the way to Kwajalein, and we still managed to get that rocket to orbit. So that gave us good confidence moving forward that we'd be able to get anything to orbit.
For me, it was like a dream come true because it was something that we had been working so hard for for years, like since I started at SpaceX, and that we had seen so many failures for. I just felt validated and proud of the team for doing something that I think a lot of people didn't think was possible.
No właśnie, robić rzeczy, których wiele osób uważało, że są niemożliwe. I to jest ten piękny, piękny SpaceX, w którym pewnie wielu z nas się zakochało. No i miejmy nadzieję, że pokażą nam też jeszcze kolejne rzeczy, których się nie da zrobić, albo wydawało się, że się nie da zrobić. I ten majestatyczny, gigantyczny Starship, jak on wyląduje na Księżycu, to będzie po prostu coś absolutnie niesamowitego. Na początku na Księżycu, tak? Jeszcze miejmy nadzieję w ciągu następnych, myślę, że dopiero tak naprawdę to 15-20 lat dopiero może na tego Marsa dotrze. Okej, cargo dotrze wcześniej może niż te 15 lat, ale załogowy no jeszcze będzie musiał dużo, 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 dużo testów przejść, ale mamy nadzieję, ja mam nadzieję, że tego dożyjemy, zobaczymy i kiedyś takie filmiki będą też publikowane właśnie ze startów Wspomnienia, nie wiem, pierwszego startu Falcona Heavy, który ja już pamiętam, oglądałem na żywo, wy pewnie też, większość z was. No i niedługo będziemy pewnie oglądać te pierwsze starty Starshipa i później za 10-15 lat zrobią taki filmik, który z pewnością obejrzę.